Madziuta, Magda. Siema. Cześć. O tak. No tata czekał, żebyś ty porozmawiała ze mną trochę, no. I co tam się śniło, powiedz mi, kochanie. No powiedz. Powiedz wszystko. Opowiedz tacie wszystko, no. O tak? I co jeszcze? I co jeszcze ciekawego tacie powiedz, no? No powiedz coś ciekawego. Ach tak. Na zdrówko. Sto lat. Tak się kicha? O tak. Tak, powiedz wszystko, wszystko powiedz. Wszystko powiedz tacie, no. Opowiedz, co się śniło, tak? Opowiedz. Tak pięknie, no. Takie historie ty mi opowiadasz, no. Tak ładnie. No ślicznie, no. Tak to tak było. Tak było naprawdę. Tak było. Jak biegałaś, tak? Biegałaś po łączce, tak? Z motylkami, biegałaś za motylkami, tak? Po łączce, tak? Biegałaś? Biegałaś? Miałaś siatkę taką na motyle i łapałaś? Tak, czy nie? Czy to było gdzieś indziej całkiem? Czy to nad morzem było? Nad morzem było, tak? I ptaszki? Ptaszki ćwierkały też, tak? Czy nie? Ptaszki nie, ćwierk- nie ćwierkają nad morzem, nie? Nad morzem się babki robi tylko, nie? Tak? Babki z piasku, tak? No tak. I co jeszcze ciekawego powiesz tacie? No powiedz coś jeszcze. Ach tak, no tak.
A lotkę będziesz ściągnęła za ogon, tak? Jak już się nauczysz chodzić? Madziulka, tak? Na czworaka będziesz biegała za lotką i ją będziesz ściągnęła za ogon. Co, Lo- Madziula? No powiedz tacie, jak to będzie? Będziesz biegała za lotką, tak? Już niedługo? No tak. I będziesz ją ciągnęła za ogon? Tak? Będziesz ciągnęła lotkę za ogon? Czy nie? Czy troszeczkę tak? Aha, no tak. Też mi się tak wydaje, no. Tak trzeba będzie robić, no. Ach tak, mhm. No. No to fajnie, nie?